Hejka, dzień dobry, tu Emilia z Healthy Body i dzisiaj mówię do Was prosto z mostu, ponieważ ostatnio tak sobie siedziałam i obserwowałam, troszeczkę analizowałam i myślałam i zastanawiam się, co jest grane, co jest nie tak. Wiecie, co me oczy widzą? Uwaga, poszukiwaczy diet. Aż roi się teraz od tekstów, a jaka dieta na redukcję, albo jak jadłospis na pozbycie się oponki z brzucha, jakie posiłki na zrzucenie trzydziestu kilogramów, bo przecież jak się chce zrzucić trzydzieści kilogramów, to posiłki są zupełnie inne i są specjalne. Albo z kolei, jakie spalacze tłuszczu? To jest dla mnie hit. I z tego, co zauważyłam, następstwem tych pytań jest kilka opcji. Uwaga, opcja numer jeden. Głodówka. Numer dwa. Jedzenie na poziomie tysiąca kalorii, może tysiąca dwieście. W każdym razie w moim odczuciu nadal jest to głodówka. Numer trzy. Straszliwe rygory i bezpodstawna, zupełnie bezpodstawna eliminacja różnych produktów. No i numer cztery. Ślepe trzymanie się rozpiski od dietetyka z podejściem zero-jedynkowym najczęściej, które nawet nie spytał, co lubicie, a dietę napisał niby pod Was, ale tak właściwie uwzględniając swoje własne upodobania. Jest też w sumie opcja, to tak mówię z obserwacji, z rozmów, um, opcja na zasadzie idziemy na skróty i zmniejszamy żołądek. Ale myślę, że to już jest na zupełnie inny odcinek, ponieważ ten temat wymaga wyjątkowo dużo uwagi. Natomiast pamiętam w ogóle, tak wracając, jak jedna z moich znajomych praktykowała jedną z metod, które wymieniłam wcześniej, po czym usłyszałam fajnie, fajnie, w miesiąc schudłam piętnaście kilo, jest cool, naprawdę, ale to było męczące, więc ja teraz muszę odpocząć od tej całej diety. No i zaczyna się. Zaczyna się ładowanie, zaczyna się chodzenie po fast foodach, żeby odbić sobie zaległości i żeby nadrobić to, na co człowiek sobie nie pozwalał. Po czym pojawia się efekt jojo i koło się tak właściwie zamyka. Na pewno to znacie. Ale słuchajcie, po tym oczywiście pada stwierdzenie, hmm, ta dieta to jednak nie podziałała. To ja może spróbuję innej, bo była Dąbrowska, to teraz, teraz machnę sobie keto, bo teraz wszyscy na Instagramie są na keto, to ja też będę na keto. No i po miesiącu mówicie, hmm, na keto to schudłam tylko kilogram, więc może teraz kapuściana, a teraz zupna, a teraz sokowa, a potem jeszcze inna.
I tak w nieskończoność, a Wasz organizm powoli zaczyna błagać o litość. I nic dziwnego, że w pewnym momencie następuje bunt z jego strony, bo gdyby ktoś mnie tak nadwyrężał, to też bym się wściekła. I szczerze, już nie jedną osobę po takich przejściach musiałam ratować. I zaznaczam teraz z tego miejsca, że redukcja to nie jest wybór diety o konkretnej nazwie. I błagam, zrozumcie to. Zrozumcie, że te wszystkie eksperymenty za kilka lat mocno odbiją się na Waszym zdrowiu. I jak ja słyszę, że popadanie w skrajności jest w kogoś mniemaniu zdrowotne, to nóż mi się w kieszeni otwiera poważnie. Czymś takim stopniowo wycieńczacie organizm i ja wiem, ja dam sobie wszystko, wszystko uciąć, co mi wystaje, że za jakiś czas bardzo solidnie organizm odwzajemni Wam się za to, co wyprawiacie teraz. Tylko wtedy może już być po prostu za późno. Więc dajcie sobie wytłumaczyć i nie kierujcie się proszę głupią modą, bo z reguły te wszystkie rozwiązania są najbardziej szkodliwe ze wszystkich możliwych. I oczywiście, dobra, są, są przypadki, są osoby, w których rzeczywiście należy dokonać pewnych modyfikacji i wykluczyć niektóre produk- produkty. Ale nie wrzucajmy wszystkich do jednego wora. Wiecie co, to tak samo jak są na przykład kosmetyki i jedna koleżanka, dru- jedna koleżanka drugiej powiedziała, że ten kosmetyk jest fajny, ten sobie wypróbuj i ty go rzeczywiście kupujesz, testujesz i się okazuje, że Wam się nie sprawdza. Dlaczego? Bo on nie jest dla Was. Wy macie zupełnie inną cerę, macie zupełnie inne potrzeby i w tym wypadku jest dokładnie, ale to dokładnie tak samo. Co więcej, wracając, my się sami pakujemy do tego wora razem ze wszystkimi. Bo w opisywanej przeze mnie sytuacji właśnie to robimy. I powtarzam raz jeszcze, to jest cholernie niebezpieczne. A o sypnięcie się zdrowia, czy chociażby zaburzenie odżywiania, nie trzeba długo prosić, naprawdę. I aż przykro mi się patrzy na znajomych, którzy mają te swoje cudowne diety i ledwo żyją, co chwilę robi im się słabo, wymiotują i tak dalej. Przecież to się zupełnie mija z celem. Redukcja to jest proces. To jest bardzo długi proces, którego, podczas którego każda zdrowa osoba powinna dostarczać organizmowi wszystkiego, czego on potrzebuje, tylko po prostu w rozsądnych ilościach. Czyli jak to powinno wyglądać? No, podstawą tak właściwie jest deficyt kaloryczny. Bez tego ani rusz. Ale też musi być odpowiedni balans między węglowodanami, białkami i tłuszczami, czyli między po prostu tymi makroelementami. Trzeba też dostarczać mikroelementy. I tu w moim odczuciu kłania się suplementacja. Ale umówmy się, że mądra suplementacja i wysokiej jakości. I no, kiedyś, nie ukrywam, myślałam, że nie jest ona potrzebna. Zresztą chyba jak każdy. Ale do momentu, aż nie spróbowałam, E, I do momentu, aż moje zdrowie i samopoczucie się diametralnie poprawiło. Bez porównania. Też wybitnie istotne są po prostu świadome wybory. Czy to podczas zakupów, jeśli coś kupujecie, to przeczytajcie skład. Albo też podczas gotowania w kuchni. Obróbka termiczna przecież ma przeogromne znaczenie. Czy smażycie, czy, czy pieczycie, pie, pieczecie, czy robicie coś na parze, czy dusicie. To wszystko ma znaczenie. I nauczcie się przede wszystkim siebie. To jest bardzo ważny punkt w tym wszystkim. Swojego ciała, reakcji na różne produkty, analizujcie. Nie trzymajcie się ślepo tych rozpisek od dietetyka, o których wcześniej wspominałam. Elastyczne podejście i pozwalanie sobie na te wszystkie cheat meale to też jest bardzo istotne dla zdrowia, zwłaszcza tego psychicznego. I zobaczysz, ja dam sobie, naprawdę, ja, ja jestem przekonana, że jeśli Ty będziesz miał przyzwolenie na dany produkt, to automatycznie przestanie być on dla Ciebie atrakcyjny, bo my tak mamy skonstruowaną głowę, tak pracuje nasz mózg. Nawodnienie też jest bardzo ważne, regeneracja, a przede wszystkim cierpliwość i wytrwałość, bo to nie jest coś na już, zaraz, teraz. Moja redukcja trwała kilka dobrych lat, więc nie nastawiaj się na to, że po tygodniu będzie czterdzieści kilogramów mniej. No przykro mi, ale to tak nie działa. I te wszystkie diety cud y, siłą rzeczy też tak nie działają. I jeśli czujesz, że nadszedł ten odpowiedni czas i jesteś maksymalnie zmobilizowany do tego, żeby ruszyć te cztery litery, to gratulacje. Ja jestem zachwycona. Ja, ja naprawdę życzę Ci powodzenia. Naprawdę jestem z Ciebie dumna, bo od tego wszystko się zaczyna. Ale nie daj się zwariować. Jeśli dotarłeś do tego etapu, w którym jesteś gotowy na zmianę diety i czujesz, że po prostu będziesz się trzymać pewnych wytycznych, to zamiast bezpodstawnej, bezpodstawnej męczarni, odbierania sobie wszystkiego, co lubisz i myślenia dzień w dzień, czy możesz, czy nie możesz, no bo nie wiesz, bo no nie powinieneś. Słuchaj, odrzuć to, w ogóle nie ma, nie ma o czym mówić. Postaw na przyjemność, na elastyczność i przede wszystkim niezauważalność. Bo po co się męczyć? Po co? W jakim celu? Bo tamta tak robiła? Tylko tamta, tamta ona wam nie powie, że, że teraz zbiera po prostu skutki uboczne tego wszystkiego. Uwierzcie mi, ortodoksji i popadanie w skrajności są po prostu niepotrzebne. Tak samo jak te wszystkie spalacze tłuszczu. Kluczem są chęci, jest balans i odpowiednie wybory. Tylko tyle i, i aż tyle. I oto cała tajemnica. Mam nadzieję, że udało mi się wytłumaczyć pewne kwestie i dać Wam do myślenia. Bo to jest wybitnie ważne, powtarzam raz jeszcze, to jest bardzo ważne. I te wszystkie rygorystyczne diety nie pomogą Wam w niczym, a raczej zaszkodzą.
No, jeśli pomogłam, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz subskrypcję albo wpadniesz na moje pozostałe media społecznościowe. No i co, jeśli, jeśli po tym materiale czujesz się oświecony czy oświecona, ale tak właściwie nie do końca wiesz, jak właściwie zacząć, to śmiało odzywaj się, pisz do mnie, przecież ja Ci pomogę. Być może jesteśmy w stanie zrobić wspólnie naprawdę super robotę. Tylko kwestia tego, żeby po prostu podjąć się odpowiedniego działania. I to tyle. Buziaki, ślę Wam przeogromnie dużo energii, uśmiechu i wszystkiego co najlepsze. Pa!